Gdzie pieniądze są za las?
Siemano widzowie, witam was serdecznie w ten piękny dzień. Dzisiaj jesteśmy tutaj ze Strikto, będziemy otwierać sobie skrzyneczki. Skrzyneczki na C.
Elo, elo, elo.
Elo, elo. Pamiętajcie widzowie, że trzeba wpisać kod strikto na stronie C S G O Skins, który wam da dziesięć procent bo-, bonusu z właśnie kodem. I też strona... Jaka strona? O, i też strona PirateSwap, na której możecie sobie wymieniać skiny, ale też z, z kodem strikto macie tutaj trzydzieści pięć procent premii. Macie tutaj jakieś fajne właśnie, y, konkursy, osiągnięcia, możecie sobie wymienić własny skin na jakiś fajniejszy, albo jakiś inny, albo kosę nas, na nie wiem co, dobra.
No ale dobra, bo on nie umie o tym kodzie gadać, widzowie. No kodzik strikto, dziesięć procent bonusu, no wesprzecie nas i Dickens o dziesięć centymetrów rośnie. Krótka piła, co nie? A ja, o, jeszcze miałem mu wdupczyć na bitwę, ale ją sklonuję i, i się sam wdupczę, co nie?
Mm, ale jeszcze zapomnieliśmy powiedzieć o jednym, najważniejszym.
A, konkurs, konkurs!
Czyli...
No, no to, <laughs> no to nawijaj na makaron na ucho. <laughs>
A co jest do wygrania?
pięć dolców na C S G O Skinsa.
<laughs> pięć, dobra, do wygrania jest pięć dolców na C S G O Skins, tylko trzeba zostawić komentarz, ale co napisać, no to się dowiecie pod koniec, więc oglądajcie i też zostawcie łapkę.
Uważnie oglądajcie i łapeczki w górę, nie? Co powiesz o łapkach?
Łapeczki w górę, jest akcja, bo oglądacie fajnie jest, fajnie, powiem wam, że viewsy są super, ale nie lajkujecie. Czemu?
Dlaczego?
Kurwa, dlaczego?
Dlaczego?
<laughs> Dlaczego?
Stary, dlaczego to tak przegraliśmy? I taki mocny profit gościu zgarnął z tej bitwy. Fajna bitwa, fajna bitwa.
No właśnie.
I ja pierdzielę, nie? Cztery stówy będzie z tego miał.
Patrz co on ma.
Skubany. Ja cztery dwa zero, nie?
<laughs>
No niestety, dobra, wbijam tu. Co uważasz o takiej akcji?
Wiesz co? Ty tutaj ryzykujesz, bo bijesz się na trzech, ale no dobra, no wiesz co? I jak...
E, bo już połowę salda mamy, nie?
No właśnie.
Musimy to wygrać, bo jak nie, no to stary, <clears throat> będzie kombinacja alpejska jakieś tego typu. Co to za nuta jest w tle? To jest Momamba?
No, a ty co tam pijesz?
A, kola, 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 kola. Tata, jest kola?
Chyba.
Jest kola? Nie mamy.
Tata je kola?
Nie mamy.
Zamknij się, nie wkurwiaj.
A co, czemu?
Nie ma mnie. Nie ma mnie.
Nie mam, nie mam.
Tata jest obok mnie. Żartuję, żartuję.
<laughs> Nie mamy.
Ty już jesteś.
<laughs> On, co za frajer, ja nie wierzę.
Worek. Ale przygłup. Daj sześć, sześć. Dzwonili mi, że odda. Dobra, i teraz e, underdog na dwóch.
No to to może być w miarę logiczne rozporządzenie Sejmu.
O.
Alexa bierzemy.
Mm.
Ty, w ogóle na kogo głosujesz?
Ja głosuję na Mencela.
Serio?
No.
Myślałem, że lewakiem jesteś.
A ja nie jestem lewakiem.
Z, z flagą L G B T chodzisz.
A ty na kogo? A ty na kogo?
No oczywiście, że na lewicę.
A, okej.
Ja z flagą, z flagą L G B T łażę. Co ty nie wiesz?
A wy widzowie na kogo głosujecie?
Nie no, my nie jesteśmy kompetentni z Bartonesem, żeby się wypowiedzieć na ten temat. Ale chcielibyśmy, żeby było normalnie.
Żeby było normalnie, dokładnie.
No, normalnie.
Normalnie. I gdzie jest kurwa Koko? H W D P? Znaczy nie no, chwalić wszystkich dobrych policjantów, nie?
No, no, no jest git, co nie?
Wygrywamy to chyba.
O.
No i dupa.
Ty, ładnie.
A nie, no.
Ładnie, ładnie to jest, ej, fajna bitwa. Ty, no i teraz stuwa na plus. No i to mi się podoba. Pięć stówek, wbijać do zioma? A nie, bo to jednoprocentówki, on jest chory na łeb.
Nie, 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 to było...
Ale to jest spoko.
Tutaj fajna skrzyneczka, no to jest dobry.
Taka jedna szybka. Tylko kurde, oni tyle... Patrz, tyle ludzi robi te bitwy. O, dobra, wbili.
No.
Dużo robi, a mało dołącza.
Dobra.
To niech oni... Dobra, macie, ja się cieszę.
Ej, Pakensa pokazuje. O, bot!
A, Rosso skubany wydymał nas wdupala.
Prosto! Klas. Klas.
Ty, to ja to sklonuję.
No, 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 no.
Bo jak Joker to Andera.
No nie,
Co?
Dzwonili mi, że teraz będzie zwykły, ale dobra. Jeśli chcesz Andera, to może być.
My bitch is bad and bougie. Smoking the with the Gucci. Uuu. Wygrałem, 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 wygrałem.
O! Nie.
Sztos. Ale jestem w plecy, <laughs> cztery dychy.
<laughs> A, a, a nie, no powiedziałem, że dzisiaj tak gramy spokojnie dość.
No.
Nie, nie ma co. O! A to nie jest kurwa underdog.
To jest under. Ja pierdzielę. Mm.
Kurde, kurde. O! A nie, to jest underdog, dobra.
Nie.
Jebaj.
<laughs> Jebać to no. No wyjej widzę makaronuchu, bo mi się Bartek gadać nie chce nawet.
A czemu taki jest dzisiaj małomówny, co?
No bo patrz, co się dzieje na tych bitwach.
Co się stało? <laughs>
Nie, po prostu dziewczyna Bartonesa mnie rzuciła i...
No przestań takie głupoty, bo potem ktoś w to uwierzy.
Yy, wiesz co, pamiętasz w ostatnim odcinku?
Pamiętam.
Znaczy w ostatnim, to było niedawno. Co uważasz?
Zróbmy to.
To może być... Mi się wydaje, że będzie z tego trzy stówy teraz, nie?
O!
Chociaż... Chociaż...
A to jest Battle Skirt. Battle Skirt.
Hmm.
O!
Battle Skirt, Battle Skirt. Ty, jak to daje teraz? Pyk, pyk, po kolei. To!
O!
O, ej, nie no, miałem lekki zawał. No właśnie, mówiłem trzy stówy i właśnie dało trzy stówy.
No dobra.
Ty, spróbuję wysnajpić jakąś bitwę za dwie stówy. Wiesz co?
Dobra, dobra.
Właśnie i to jest to. No dobra, będzie taki odcineczek w miarę szybki, chociaż... Hmm. Jeszcze bym pokręcił. A to jest zwykły.
Ja też, ale to wiesz, to się trzeba hamować czasami, bo to głupio tak.
Nie, czekaj.
O!
Pa, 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 pa. Kurde. Ale też nie mamy najgorszego dropu.
Ja!
Czekaj, ziom-, ziomkowi dobrze idzie. No właśnie. No i to jest to, to jest to.
Oj! O! Ile to kosztuje?
Ej, sorry widzowie, że tak mikrofon uderzałem. Czekaj, podoba mi się to. Siada, siada mi to. Yy, fajnie.
Pa, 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 pa.
Jakim cudem to kosztuje czterysta złotych ponad?
A to jest ty, już tysiak z tego, bo on trzy stówy dostał. Dobra. Siada mi to, siada mi to. Jeden strzał, widzisz?
Ej, co jest?
Jeden strzał, dobry, te jokery, to jest takie kurde zbawienie, że to szok.
No, ale to teraz się, się kurczę zdziwiłem nawet, że to tak daje, no dobra. I teraz do nas kosa! I tak to, a nie, to jest underdog, kurde. Ale fajne też. Ej, kurczę, fajna skrzynka.
Kosa ładna.
Fajna skrzynka.
Kosa ładna. No ale droga strasznie. Może znowu na tym rapidzie, czy nie?
Spróbujmy. Musi być kosa.
Wszystko?
Wszystko.
sześćdziesiąt trzy.
Wszystko.
No raczej ciężko, żebyśmy byli już poniżej tego, z czym tutaj zaczynaliśmy odcineczek, więc git. Battle Skirt, no szkoda, szkoda.
O.
Myślę, że może oddać. Okej, w StatTraku Minimal Wear P dziewięćdziesiąt. Nie wiem, czy to nie jest te P dziewięćdziesiąt, co po pięć stów nawet łazi.
Poważnie?
Yy...
A nie, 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 to nie jest to.
To nie, to nie to. Cztery dychy max.
Oj, blisko.
Ej, tragedia, stary. Ej, tragedia.
Tragedia.
Ja, ej.
I ej.
Dobra, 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 dobra. I ja, ej, no ja adlibami gadam, czasem tak mam, nie?
Nah, this might be good right here though. I want to eat the girl out.
<laughs> Ej, to... To nie, to mi się nie spodobało teraz. Stysia, ja pierdzielę.
No ciężko, no co zrobisz? Ale
Była bardzo mała szansa na to, że wbijemy tysiaka z tamtej kwoty i bardzo mała szansa, że z tysiaka aż tak przewalimy.
no ale to była głupota nasza.
<laughs> I latamy ze skrajności w skrajność. Kurde, jeszcze tutaj jakiś ziomeczek sobie wygrał.
Głupota nasza.
Hmm, i co teraz, Bartek?
Słuchaj. No, no dobra, może. Ale takie skrzyneczki, no nie, no ja bym coś tutaj zaryzykował na, na czterech, ale taką droższą jedną.
<laughs> Proszę, stary, mamy sto siedemdziesiąt pięć złociszy.
No i jakoś taką za stówkę. Albo ponad stówkę.
No dobra, to zobaczymy. Zobaczymy, co z tego będzie, jak tutaj to odda.
Hmm.
I mo- może się ciebie posłucham, nie?
Ten underdog, okej.
Ty no.
Ojej.
No kurde, niedobrze. Niedobrze.
Ajajaj.
Ziomek fakera nam wysyła, normalnie. Yy, siedem koła tu jest, kurde, broń?
To siedem koło? A, tam są, tam jest Fate, tak? A i tą piosenkę znasz, pan?
A co on tam gada?
Fin!
Fin, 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 fin.
Fin!
No dobra, dawaj bitwę. Yy.
Dobra, w dół, chodź ze mną na górę. Dobra, i teraz daj Ninja Case, tylko z, up, z upgraderem.
Ninja.
No case.
Dobra, sto pięćdziesiąt czy...
Dobra, dawaj.
Ja bym wziął na czterech, bo są cztery skrzynki. I zobaczysz właśnie, że będzie nam brakowało jednego dropu z jednej skrzynki, żeby była z tej mąki chleb.
Nie mów tak.
No zobaczysz.
O, o, o!
<laughs> No i co? No i co? No i co? No i...
Dobra, czekaj, źle jeszcze dwie.
Mówię ci, że będzie brakowało jednej. No i teraz, patrz, i też nie, nie siadnie. Ty, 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 ty.
O!
Dobra, dobra, ładnie, ładnie, ładnie.
O, o, aha.
Dobra, nie ma takiej wielkiej lipy, jak była wcześniej.
Ziomek, to na walentynki, na, dla ciebie, Bartek. On cię kocha.
Dobra, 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 dobra.
On cię kocha, on ci taką bitwę zrobił.
A kiedy są w ogóle walentynki?
No w lutym, za miesiąc.
O.
Bo czternastego chyba?
A zaprosisz mnie gdzieś?
Ej, widzowie, jak chcecie wygrać pięć dolarów skina, no to napiszcie, którego są walentynki, bo my nie pamiętamy, co nie? I czy we, waszym zdaniem powinienem Bartonesa gdzieś zaprosić? Według mnie to by było ultra pedalskie i nie powinienem go nigdzie brać.
Nie, to było fajne.
<laughs> Chyba cię łeb boli. <laughs> Dobra.
Ukrywamy to na razie.
<laughs> Zamknij mordę. No i git, Bartek. Mamy wygraną kolejną bitwę, mi się wydaje. Ciężko, żeby nadgonił dwa razy swoje saldo. Bo najdroższy skin tej... O Jezu, tutaj banoje... bajonecik taki jest. Bajonecika jakbyśmy mieli, to byłoby ładnie.
Uwaga, i ostatnie, i on dostaje kosę. Pyk.
Ta, a ta.
Dobra.
No i dobra.
Spoko proficik nawet.
No tam delikatny taki.
Ej, kurczę, tutaj kolega fajną miał właśnie bitwę, ale nam stówki brakło. A,
No, no, to była fajna bitwa. Yy, wiesz co, ja bym chciał mieć te sześć stów, kurde, na końcu filmu. No bo nie, nie liczę na to, że znowu dobijemy do tego tysiaka, co mieliśmy przez chwilę, ale przez naszą głupotę, znaczy głupotę, no.
tak?
Yy, no za szybko to po prostu przy, przy, przepędzlowaliśmy, no.
Przesadziliśmy lekko to.
No. Ale tragiczna bitwa. Ja nie wierzę. Ja nie mogę. Chicken Lover. I ostatni, no sto czterdzieści nawet by tu nie poratowało, znaczy no poratowałoby, ale no dobra.
Dobra tam.
Ciul w to. Mm, niech będzie.
Nie, nie, nie. Za sto pięćdziesiąt jeden. Na walentynki idziemy dalej.
Dobra. Znowu walentynkowy.
Dalej walentynki.
Słaba jest ta skrzynka.
Fajna jest.
No ja wiem. Jakiś taki bajonecik tu świeci, ale na to jest zero przecinek zero zero dwa procent. To jest... Niby jest możliwe, ale żeby to dropnąć stary, to musiałbyś się tak namęczyć.
Trzeba w to wierzyć.
Ja wierzę w to, że nie, ja wierzę w to, że przynajmniej tę bitwę wygramy.
Wierzysz w to? Oby.
I zarobimy na niej pięć dych i tak. <laughs> Nawet tylko wygramy.
<laughs> I tak, no, jeszcze zarobiliśmy dzisiaj dużo. Kurczę, goni nas. Zło, zło, tylko złotóweczka różnicy.
No, no, ale cały czas tak jest. Zauważ. Co nie?
Hmm.
I tak y, po dziesięć groszy, co skrzynkę po dziesięć groszy do przodu.
No. Okej.
Okej, dobra, teraz mu uciekliśmy.
Dobra. osiem złotych uciekliśmy. O, dostał Muertosa? Ojej.
Kurde.
O, oj, kiepsko to widzę.
No i teraz Ruby. No się lubi. O! Dupa sraka, ale widzisz, pięć dych zarobił na tym. To jest słaba bitwa, stary, strasznie.
No.
Czekaj. Bo mam te punkciki, które bardzo długo zbierałem.
Dobra, to dawaj, kupuj to.
Kupiłem. Ej, to jest tysiąc osiemset warte.
No.
Dobra, no to mamy dwa koła. To wiecie co? Zrobię dwie jednak bitwy po tysiaku każda.
Procentówy chłop chce. Jezu!
I jeszcze taki sposób, stary. No słuchaj.
No jest to jakiś sposób, jest to jakiś sposób.
I takie dwie. I dla, dla widzów Muszą zobaczyć, bo kto normalny na coś takiego by wpadł. Żeby coś takiego zrobić.
No właśnie.
Musimy zaprezentować tutaj poziom. Napiszcie, a już widzowie wiedzą co napisać. No i widzisz?
O!
Ja, jak to dostaniemy, stary, jak to dostaniemy, to będzie coś pięknego.
Patrz! To jest koniec.
To będzie coś pięknego. Ja pierdzielę. <laughs> Ej, to będę mega zadowolony.
To żeby imię się dało.
Ło. Nawijaj coś, Bartek, na, na uszy, bo kurde, mówię, mi się nie chce gadać, ja chcę, żebyś ty coś opowiadał widzom, żebyś, żeby widzowie się przyzwyczaili do twojego pitolenia, bo moi słyszeli, no i mamy drugą kosę.
Ja to dopiero wstałem, jeszcze nie... O!
Znaczy, mam nadzieję, że my mamy.
Ja, ja, ja powiem ci tak, ja jeszcze śpię, ja jeszcze śpię. Ja się dopiero obudziłem.
Jak śpisz, człowieku, jak jest dwunasta?
No bo widzisz, no wczoraj zasnąłem późno. O nie!
Nie, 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 Alex. Frajerze. Kurde.
Alex, wydrop to proszę cię, Alex.
Alex, nie wkurwiaj mnie.
Alex.
Kurde, no nie.
Kurwa.
<laughs> Nie, no nie, nie.
Ale dupa.
Jeszcze kałacham.
Patrz ile, ile Alex kurwa zgarnął siana.
Siedem kapci, stary, ale
Jeszcze raz.
nie mam wystarczającej ilości salda?
Jedną. Jedną mniej musisz.
Ale jeszcze coś dam.
Ale jeszcze coś dam.
Kurde, nie stać mnie, a na to tym bardziej. Dalej.
Orzeł. Pierdalaj.
<laughs> Daj jakąś jedną za osiem dych.
Dalej.
Mam dla ciebie cebularz.
Da, da, y, y, y.
O, jak on się nazywał?
Piosenkę znasz?
Jaką miał ksywę? Jego fuj kiedyś słuchałem.
Sześć blok? Nie.
A, no, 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 coś takiego.
Sześć, six lock baby.
Catch me on a black, black, baby, black, baby, hook, catch me on a black, black, baby. To była legendarna, ona przewija.
Ale chyba go zastrzelili, co?
cztery procent, a tutaj jeden procent. Dobra, wydropiła Akacza. O, jest, jest!
O! O! O, o!
Slaughter. Weź, ej, nie, jak to się czyta?
Slaughter.
Sla... <laughs> No to nie jest...
Szlachter. O, o, o!
Dobra, dobra. Stary, no niech to siadnie, niech to siadnie. Mogę mieć nawet remis z Emilii, mi, mi to tam lotto.
O!
Opa, pa, opa, opa!
Gada, opa!
Ameryka, Europa, opa!
Opa!
No tylko kurde, dobra.
Emily, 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 Emily.
Dobra, dobra, czekaj, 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 dobrze, dobrze, dobrze.
Aj, prawie, Emily.
Z każdą bitwą jesteśmy coraz... Dobra.
Emily.
Stary, bo to nam chyba podzieli na dwóch.
Tak, tak, tak.
Jedna procentówka. Dobrze, nic nie dropo i proszę na pół podziel.
Dobra.
Profit. Tak.
No widzisz. Na plus nawet.
Znaczy, no, sześć, no, kurde, no sześć stów, nie? No.
Ej, ale nie, stary, zaczynaliśmy z... Czekaj, mieliśmy yy, chyba sześćset, tak? Potem... Yy, yy,
No ale dobra, ale te sześćset to tam sporo przewaliliśmy. Zostało nam chyba trzy stówy, ale no i te punkty wykorzystałem, co nie?
no tak. No, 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 no. No dobra, jest git.
Dobra, także wydaje mi się, że to będzie git. Pamiętajcie o kodzie strikto, jeżeli wy chcecie grać i pamiętajcie o tym, że strona jest przeznaczona dla osób pełnoletnich. Wiecie co napisać, żeby wziąć udział w konkursie, link macie na Discordzie. No i wbijajcie, co nie? Siema.
Siema!